Z nami trener Maciej Górecki po meczu z Meprozetem Stare Kurowo, wynik 3-1. 4 mecze, 4 wygrane, no chyba start marzenie w nowym zespole.
Na pewno tak. No nie ma co się oszukiwać, że jak się mecze wygrywa, to zawsze jest fajnie i taki start można było sobie tylko wymarzyć.
Dzisiaj nowa rola, można powiedzieć, tak, i to dosyć szybko zmieniona pozycja, z której trener musi ten mecz obserwować. Dzisiaj z trybun. Czy to było duże utrudnienie do prowadzenia zespołu?
Tak, na pewno. Dla mnie była to nowa sytuacja. Pierwszy raz się w takiej sytuacji znalazłem, ale to poniekąd też z własnej winy. No, wiele, wiele informacji, mam wrażenie, które przekazywałem gdzieś tam z trybuny, nie dochodziło do boiska. Byłem po prostu za daleko i trzeba było po prostu więcej, więcej korygować w szatni, ale akurat to się udało, tak? Bo mimo tego, że po pierwszej połowie wygrywaliśmy 2-1, to ta pierwsza połowa nie była w naszym wykonaniu jakoś specjalnie dobra. Byliśmy tacy trochę zbyt śnięci, to wszystko było robione za wolno, brakowało pressingu na przeciwnika i gdzieś ta, no mówię, ta pierwsza połowa słabsza od drugiej, o tak powiem, tak? Druga połowa już fajnie weszliśmy w ten mecz i stworzyliśmy sobie naprawdę mnóstwo sytuacji, żeby podnieść wynik tego spotkania. Nie byliśmy skuteczni, ale już zdecydowanie lepszy obraz tej drugiej połowy niż pierwszej.
No dosyć długa wypowiedź, dlatego może odniosę się wpierw do tego początku. Wydaje się, że trenerowi może by się przydał megafon na kolejne spotkanie, kiedy będzie, bo to prawdopodobnie będą dwa spotkania prowadzone z trybun, tak się domyślamy.
Tak, ale myślę, że w Rzepinie trybuny są blisko, więc tu będzie akurat łatwiej trochę. <laughs>
No właśnie, pytanie, czy może warto byłoby też, żeby trener być może z drugiej strony się ustawiał, bo tutaj trybuny od strony tutaj budynku klubowego są znacznie bliżej murawy.
Pewnie tak, ale z drugiej strony potem przebiegać, tak sobie pomyślałem o tym, ale potem przebiegać <laughs> przez całe boisko dookoła, żeby zgłosić, że trzeba zrobić zmianę, to też mógłby być trochę problem. Pewnie bym był jeszcze bardziej spocony niż jestem teraz po takiej przebieżce, a druga sprawa też, że aura dzisiaj bardzo się zmieniła, bo rano było jeszcze tak sympatycznie, dość wilgotno i w miarę taka niewysoka temperatura, a z kolei jak zaczęliśmy mecz, było naprawdę parno, duszno i to też myślę, że odbiło się na chłopakach w pierwszej połowie. Potem jak już troszkę słońce schowało się za drzewami, to było lepiej, także jest to jakiś pomysł na pewno, ale to wtedy trzeba będzie zainwestować w kluby w jakieś walkie-talkie <laughs> albo inne jakieś szpiegowskie sprzęty.
No to jeszcze pomyślimy, no, my raczej będziemy ściskać kciuki za to, żeby tych czerwonych kartek już nie było po stronie trenera, po stronie zawodników również. Tutaj jest kolejne pytanie o to, jak ten mecz przebiegał, bo można powiedzieć, że czwarta kolejka i można powiedzieć znowu zupełnie inny scenariusz, bo pierwszy raz się zdarzyło tak, że jako pierwsi bramkę straciliśmy. Jak trener zareagował na taką sytuację?
To znaczy, jak zareagowałem? No spokojnie, no, strzał bardzo ładny, praktycznie w okienko bramki naszego bramkarza. To znaczy, no tam wiadomo, zrobiliśmy dwa błędy gdzieś tam w trakcie, kiedy ta bramka wpadała, czy może kilka sekund wcześniej. No ale myślę, że też doświadczenia ze sparingów pokazały, że zespół fajnie zareagował na tą straconą bramkę. Nie zwiesiliśmy głów. Było kilka takich pozytywnych komend z boiska, wzięliśmy się do roboty i w pierwszej połowie też, mimo tego, że ta gra nam się nie układała, mieliśmy troszkę problemy w ustawieniu się, w reakcji na ten niski czy tam średni pressing przeciwnika. Ale mówię, mimo tego stworzyliśmy sobie kilka sytuacji. Tutaj też myślę, trzeba pochwalić zabranie na siebie ciężaru gry Mateusza Świtałę, Nikodema Rafalika i Artura Błaszczaka, bo fajnie w pierwszej połowie gdzieś tam indywidualnie próbowali te ataki budować. No i mówię, od tego są też liderzy w tym zespole, tak, żeby w tych ciężkich momentach wziąć na siebie, dać się sfaulować, oddać strzał, przytrzymać piłkę, <clears throat> zrobić jakąś pozytywną akcję w ofensywie. To się nam w tej pierwszej połowie udawało właśnie dzięki między innymi tym osobom.
W przerwie mieliśmy zmiany, boisko opuścili Radek Pietrzak i Kacper Żak. Czy tak wczesne opuszczenie placu gry z ich strony to jest też związane w jakimś sensie z terminarzem, że tutaj mamy granie co 3 dni?
No oczywiście, że tak, bo to jest, znaczy przede wszystkim no to też kartka, jeżeli chodzi o Kacpra i nie wiem, Radek też dzisiaj znowu zaczął tak samo jak w sobotę mecz. Pierwszą połowę zagrał słabiej, natomiast mówię, tutaj no ja mam o tyle komfort, że jest silna ławka. Tutaj naprawdę mamy zespół nie tylko 11-osobowy, taki, że potem strach zrobić zmianę, tylko naprawdę no dzisiaj na ławce każdy, kto wszedł, dał powiew świeżości, dał kolejną energię dla chłopaków, którzy byli na boisku już wcześniej. Brakowało cały czas jeszcze Wadima Koronienki, więc Kamila Pawlaka czekamy też cały czas na Kubę Sawickiego, także mówię, to już mamy 16 plus 3, 19, 20 jeszcze by się tam pewnie znalazło. Wiadomo, czekamy też na Dynaryjskiego, żeby wrócił z wojaży zagranicznych i mówię, no jest naprawdę szeroka kadra, jakości w tej kadrze też jest dużo, więc no ja mogę sobie pozwolić na to, żeby te rotacje robić. No i też na to, że nie muszę się martwić, jeżeli ktoś ma słabszą dyspozycję dnia, jest kolejny chętny do grania zawodnik, który do tej pory każda zmiana od początku samego, od początku ligi przez te 4 mecze dawała jakość i mam nadzieję, że to się utrzyma do końca.
Jakie plany jeszcze przed tym meczem w Rzepinie?
No to jest najbliższe 2 dni, czwartek, piątek.
No, czwartek regeneracja. Mają chłopaki dzień wolny i mam nadzieję, że wykorzystają go na to, żeby jak najszybciej wrócić do pełni sił. W środę, przepraszam, w piątek króciutki trening, dużo dynamiki, delikatne przygotowanie pod najbliższego rywala i lecimy dalej.
Dziękuję bardzo.
Dzięki.